Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adiks, a to kolejny odcinek z FIFA Street. Mamy godzinę pierwszą trzydzieści, jak możecie zauważyć. Czy nie możecie? Możecie. I zaczynam odcinek. Dzisiaj będzie dużo odcinków, ponieważ będzie do czwartej. Jestem sam w domu, więc mogę zaszaleć. Musiałem sobie zamknąć drzwi. Możemy zacząć grać. No. Zagrajmy sobie World Tour, tak jak w ostatnim odcinku musimy dokończyć. Już mam wszystko zrobione, zaraz wam pokażę. Znaczy to samo, tak samo mam ich zrobione, tylko że trochę pozrozdawałem, tylko Walencja, Panana, my team, nie, my skład. Dawida na bramce, któremu dałem... Dawidowi miałem pokazywać. Dobra, nie chce mi się szczerze mówiąc. No zobaczycie, następny, teraz będę rozdawać te atrybuty dobrze. Kontynuuję, niech jest. Wyjdź, spoko. Idziemy na panany, czy na cztery sekundowe. Dawamy na panany i na golda. Miejmy nadzieję, że wygramy to. Będę się starał. Razem będę dużo odcinków, na serio dużo. Może z wrestlingu nawet coś się pojawić. O, o fajne. Oj, oj, oj. O, ależ trik. Trikeł. Dobrze, lecimy. Dwóch na dwóch na panany. Bardzo ładna akcja. Pokonaj go w powietrzu, nie. No i kto jest ze mną? Jest Domin ze mną. I Tomcio jest spoko. Domin i Tomcio grają. Dzisiaj, <clears throat> w dzisiejszym mega składzie. A patrz, o dziwo. F C D. D F C. Diamond F C. Panana i bramka. Supek. No spokojnie, Domin, dobrze bronisz. Na razie. O jena, wpadła. O. O, weszło. Panna. Cofaj, cofaj, dobrze. Co za chuj. Ja pierdolę.
No co za chuj pierdolony. Wypierdalaj. Chuju. Minutę, serio. No kurwa mać. Czekajcie. End match, return to map. Jeszcze raz, jak zwykle. Dwie próby, teraz musimy się bardziej starać, bo trzy minuty nam minęły znowu. Znowu na golda. Hard gold. Lecimy. Mm, dawaj. Nie e. Strzeliłem sobie facepalma, nie wiem, czy było słychać. <laughs> Bo złych znowu zawodników wziąłem. Adiks ma dobre kiwki, to czemu go nie wziąłem? To my... O, znowu inna arena. Są na panny? Nie. Zwykły mecz chyba. Nie wiem, czy to są na panny. Zwykły mecz, bo to jest inna arena. Dobra, to grajmy sobie zwykły mecz, bo tu są wszyscy, jak widzę. To nie jest panna. Ależ Adiks, ojej, na bramki nie ma. Mhm, pokaż, co potrafisz. Spróbuję tak fajnie walnąć. Czekajcie. Potrafię z krzyżaka się nauczyłem walnąć. Mam nadzieję, że Dawid cokolwiek obroni. Tomek i krzyżak nie. Zobaczcie, teraz będzie krzyżak. Czekajcie. O, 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 będzie. Ojej, no zabieracie mnie piełkę jak śmieta. Nie daj, nie daj. Wyjdź, Dominik, wyjdź. Dobrze, cholerstwo. Cholerstwu trzeba. I krzyżak. I krzyżak. Oj, nie wyszedł. Ale weszła. Bardzo ładnie. Zobaczcie tutaj jeszcze raz tą bramkę. Bo mam za jasny telewizor pewnie, ależ wpadła. Bardzo ładnie, ale nic za to nie poradzę, że mam za jasny telewizor. No, nie. No idealnie jest, sorry, bo, bo to było teraz przez chwilę taki jasny ekran, dlatego nie było widać. Dobra, nieważne. <clears throat> Miejmy nadzieję, że mnie dosyć słychać. O, teraz krzyżaka pójdzie. Aj nie, poszła taka zwykła bramka. Już mam wygrane. Cztery bramki, postaram się walnąć. Birds. Jeszcze panany spróbujemy zagrać w następnym odcinku. Albo jeszcze dzisiaj, zależy ile mi to zajdzie, w ile minut. Dobrze, tu podaj i padaj. Nie wpadło. O, ależ faul. Jak go zarąbał. A można faulować i to każdy z nas wie, że można. Dobrą mają ofensywę i ależ, o, ale teraz poszła z akcją Jena. Znowu będzie słabo widać pewnie, bo jest ten głupia kamera powtórek, ale piętka poszła taka fajna, nie wiem, czy widzieliście. trzy zero.
A czy to serio jest na goldzie? A mu wbił się niczym w, yy, Edge lub Roman Reigns robi spear, tak mocno mu się wbił. Uderz, a i ostatni dzwonek, no nie zdążył nic, ale trzy zero wygrana jest. Dobrze, do... Nie wpadła, haha, cioty. sześć minut odcinka minę, minięte. Gramy dalej. Pokaż, co potrafisz. Hop, hop. Nie mam odblokowane, szkoda. A żonglować? O, mogę żonglować, spoko. Nie mogę wrzucić ją na nogę. Spoko, a żonglować? Normalnie żonglować to wiem, że mogę. Coś sprawdzić jeszcze. Znaczy, a je, no wpadło! A ty patrz. Czekaj, żonglować, ale... Nie mogę. Poczekaj. A co jeszcze mogę? Mogę stać na piłce? A, mogę, spoko. Umnę stać. Dobrze. Nie ma, wrzucaj. I gola nie ma, ale się rzucił jak... Yy, jak babka do przeceny z Biedronki. Dobra. Jen, no co ty robisz? Nie. Mam odblokowany taki fajny meczek. A i padła kolejna bramka. Mamy już wynik trzy do dwóch. O, jest tu piękna bra. Poszła. Ja cię kręcę. No, trzy do dwóch. Wygrana na razie należy do mnie. trzydzieści przez trzydzieści trzy sekundy. Muszę jeszcze to utrzymać. Ten wynik trzy do dwóch. Dawid. Ten bramkarz czy coś zrobi? Nic. Ale teraz może paść zwycięski gol? Nie. Niestety. Może być powiększona przewaga, jednak nie. Mamy fajną akcję z y, bawieniem się w żonglerki. Nie będzie złotej bramki. To nie będzie złota bramka. Tu nie padnie i cztery sekundy do końca i gol od słupka. Ależ bramka. <clears throat> Sorry za to, że mam taką chrypkę. Dwie sekundy do końca. cztery dwa w ostatniej sekundzie. Niesamowite. Ale ta w miarę fajna ta boisko odblokuje. Znaczy, czy boisko odblokuje? Jeno. Na golcie zdane. Zobaczymy. Steel bonus. Oj, trochę poszło. Level trzeci mają Adiks i Domin.
O, gold, silver. Skarpetki, bluza i te spodnie. Spoko. Tak, tak później będę dopiero zmieniać te fajne rzeczy. Level up. Dobrze. Tu będzie Adiks. Co by mu zmienić? To będzie ciekawe. O nie to. Ziomek. Mam jeszcze dziesięć minut odcinka. Czy by to wam się podobało, aby to zrobić? Speed. Można mu o speed jednego podskoczyć. I flat za cztery. Że miał jakiś trik. Nie stać mnie. Shooting o jeden. Nie, może dribbling damy. Dribbling, tak, damy dribbling. Niech tak zostanie. Adiks zapisany. Lecimy dalej. Teraz Domin. O, Domin będzie miał... No jena, nie tutaj, ziomek, nie. Domin upgrade player. Domin będzie miał yy, dribbling. Chociaż pewnie nie ma żadnych skillów. Ma skill. Flick, flake. Ruletka. O, to będzie trzeba odblokować. Te dwie zabawki. Level piąty, czwarty. Chuj z tym. Dribbling jest dobrze. Będzie dobrze, bynajmniej go wykonywał. Teraz rob ten koleś tutaj, nie znam tego. Ale pora, aby coś miał. Ten nie ma żadnego skilla, no to dajmy mu shooting chociaż. Nie mogę bardziej. Dobra. Jest git. Speeda małego. Bo tak na odpierdziel tę resztę robię tylko tych moich, czyli tam Dominika, Dawida, mnie i tam Tomka robię normalnie. Ale nie goalkeeping. Normalnie właśnie go robię. A tak, tych tak na odpierdziel resztę. Tylko tych, co chcę, robię normalnie. Ten prawie ma level drugi, a ten ma... O, to jest level... Dobra, continuous. Nie będę się w to bawić. Ostatniej panana. To będzie Valencia. Jedziemy na Goldzie. Jak by nie. Jak się nie skończy... Jak się... Czekajcie, jak nie zdążę. Nie ma iść Tomek i Domin. Bo Tomek i Domin ma... Tomek ma słaby troszkę level. Adiks ma trochę lepsze driblingi. Niech on pójdzie. Domin. Hmm, czy za kogoś go zamienić? Nie. Domin niech zostaje. No. Lean up. Czy coś? No, to się nie opłaca. Zmieniać kits settings. Nie kits. Czyli stroje. Ten powinien być git. A wy.
Macie te głupie stroje z Adidasa, chuj wam w dupę. Dobra, zacznijmy mecz. Może zdążymy go skończyć przed zakończeniem odcinka. dwadzieścia jeden minut odcinka, ostatnio mi tam było. Więc zacznijmy, czy dziewięć minut nam zostało jeszcze. Domin i Adiks razem. Czy padnie panana? Niestety nie. Oj, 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 czy padnie? Hop, hop. Nie, to nie tak, to. Tak, tak, chodź. A chodź, Domin. Nie zrobisz? Adiks? Widzę, że nie zrobisz. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Oj, nie padł punkt, spoko. To spróbujemy pananką. Ajajajajaj. Wpadła mi panana, żartujecie. Wpadła im też. Ale ja, oni przejmnęli. Panna wpadła. Wpadła brameczka. I mamy siedemset. Znaczy trzy, no ej, dla mnie, no właśnie. siedem. siedem. O, wpadła! Nie wiem jakim cudem, czemu mi się to zmieniło śmiesznie. Ale mamy dwa pokonanie, jedno w powietrzu, aj panana wyczuta, oj, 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 oj. Oj, nie trafia, oj. Czy wrzuta będzie? Nie. Niestety nie. Pana wyczuta, wyczuta, hop, hop, hop. A padła! Nie wpadła. Czy prawdopodobnie, czy to uda się tam zrobić? Nieprawdopodobne. No, dawaj, pokaż, co potrafisz. Trafiłeś, nie trafiłeś. Nie daj. Dobrze. Bo ja mam cztery punkty, mi szkoda tego. Nie, Adiks, dobrze. Dobrze, Adiks. Wpadło, kurde mole, cztery punkty stracone. siedem, nie, siedem do trzech, siedem do sześciu. Jeden punkt został. Oj, panana przejęta, kurde mole. Bert i nie wpadła bramka, no nie, ale niesamowita akcja. Bert za Berta, czy pójdzie coś, jakaś akcja? O ja pierdzielę, co za heroizm. Padła panna, niesamowite i nad bramką. Panna broni tutaj Domin. Nie, nie ma wpaść, gunwo. Nie ma ta bramka wpaść, jeśli to wpadnie, to jest masakra. Nie ma wpaść. Bert jeszcze, o ja pizgam. dwanaście punktów. Ech. trzynaście. Panna. Panna. No kurde mole, nie! Nie wpadniesz tam, piłko głupia. No kurwa mać. Już mam sześć punktów.
No gnoju, nie. Nie. dwadzieścia jeden, dwadzieścia sekund, nie! Koniec ze mną. Jeśli teraz tego nie wpadnę. Nie wrzucę. <laughs> Nie! Nie wpadło dwanaście sekund. Nieprawdopodobnej. Gola nie ma. No siedem sekund. No nie, no Dominik i Adiks się jakoś nie spisują. No ja pizgam. pięć minut poszło się jebać. Stand game manual end match. Return to map i zdamy go jeszcze raz. Musimy to zdać. Nieprawdopodobne. Zostało nam już pięć minut meczu. Musi to być zdane. Tyle wam mówię. Czy panana wpadnie? Wpadnie panana. Musi wpaść Igor Adiks Domin. Niech tak zostanie. Jeszcze raz spróbujemy. Dwa są wagi. szesnaście minut i trzydzieści sekund. Więc będzie trzy minuty, czy pięć, cztery minuty, aby to wpadło. O, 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 coś tu będzie, coś z tego będzie. Nie, nie, do, o, ale Adiks tu zatrzymuje. Ale kurde, wpadło cholerstwo. Bert jeden punkt w banku. Nie wpada piłka, niesamowite. Piłka nie została wpadnięta. Mi nie wpadnie, raczej wątpię. Teraz... O, wpadła chujowa piłka. Nie, nie za-, powiem wam, czy zaliczyłem ten mecz, no wątpię. Ale jeden już na online, na, na goldzie zaliczyłem. To jest nasz, co najmniej jeden trzeba zaliczyć, to jest nasz y, odcinkowy limit. Day unlimit. Wpadła pana. Kur... No nie wpadło. Wpa... Ależ ochronił, ale kurwa mać, ja pierdolę. Sześć punktów, no zajebiście, dwie panny muszę teraz walnąć. O fuck, no nie pierdolisz. <laughs> Kurwa mać. Kurwa mać, dwie panny. No i żartujecie teraz w tym momencie. No nie wpadła. No, żartujecie. Poczekaj, hop, hop. Czekajcie, hop, hop. No giń. Wpadnie, wpadnie. O, od słupeczka pięknie, Adiks. Dobrze, żeś to z daleka zrobił.
Samym jednym piłkarstwem można to nazwać. Co za niesamowita rzecz. Panna nie wpadnie! O ja pizgam. Ja pierdolę. Mała bania. Nie wpadła. Ale Bert wleciał za to i mamy bramkę, dwie bramki w banku. Ja pierdzielę. Cztery bramki razem. I wpadnie kolejna bramka. Niesamowite sześćdziesiąt pięć bramek do sześciu. Niesamowite. I znowu Adiks próbują to zrobić. I Berti plus dwie. Mamy sześć do sześciu. Mamy sześć do sześciu. Czy panna mu wleci? Nie, mają Berta, mają Berta. Czy nieudano pannę i ominięcie takie fajne. Nie daj, dobrze wykończył. Odcinek się skończy na dwudziestej minucie. No niesamowite. O, ależ to poleciało. Jeszcze wpadło! Uuu, granat spod i od osiągnięcie. Zobaczmy, co to było. Czy to on od dupy mu od... On wrzucił, odbiło się od ściany. Ale brama, ależ w facepalma strzeliłem. Jeszcze jeden. Od dupy się odbiło. On jeszcze wrzucił od ściany i brama. To jest bra... Dobra, replay. Muszę to zapisać. Sorry wam bardzo. Eee, gdzie jest save? Chyba nie można. Szkoda. Ale taka brama to będzie na odcinku. osiem do jeden o sześciu i czy będzie, czy utrzymają tą bramkę? Niestety, tu próbuje Adiks. Domin się na chwilę stanął. Mamy dwie bramki. siedem, osiem. Będzie idealnie remis, jeśli trafił te dwie bramki. dwadzieścia sekund do końca. Mamy jednego Berta i bramka nie została trafiona. Mamy trzy, teraz będzie nie remis, teraz będzie. Teraz Dominik na chwilę się wyrzuca. Próbuje tą panną zrobić, ależ poszła jeszcze raz. Dominik, Domin. I każdy próbuje, niesamowite. Bert nie trafia. Nie trafia i mamy wygraną. F C D... Nie. Team Adixa. Mamy wygrane, mamy złoto. Niesamowite emocje. Chyba będzie tytuł odcinka, serio. Ile mi tam nagra? No, ja byłem Adiks, żegnam się z państwem, z wami. Ale czemu mi to cholera jasna nie zaliczyło? Tego nie wiem. A więc widzimy się w kolejnym odcinku, jak będę to zaliczał. No. Nie wiem, czy zdążę. A więc zobaczymy, ile mi się to będzie nagrywać, więc teraz sobie zagramy zwykły jeden mecz. A czy na tej Princess Arena. Princess Arena to jest taka treningowa arena, gdzie można sobie ćwiczyć ruchy. Tu ja umiem dosyć ciekawe ruchy, na przykład o to, czyli tak zwaną przewrotkę, znaczy flip-flap, tak zwaną yy, Tak zwaną ruletkę. Umnę też Rainbow.